Hej Edyta, co ty robisz? Przestań mówić, że ten COVID nie istnieje, że jest fikcją i uspokój się. Hej Sokole, ty wiesz przecież, przeczytałam w internecie. Spytaj Zięby, on ci powie, jaka prawda jest. Jak mam pytać tego tłuka? On chce leczyć moczem borsuka, weźmie kasę i ucieknie. On oszustem jest. Zięba to jest specjalista, znajdzie leki w suchych liściach. Przestań wierzyć Pfizerowi, zaczipują cię. Teraz jęczysz mi o chipach. Oni chcą nam grzebać w mózgach, gdy jesteśmy sterowani. Soros cieszy się. Jaki Soros? Jaki Soros? O co ci w zasadzie chodzi? Przez internet pełen fejków, przez nienawiść do ekspertów, na Facebooku szukasz spisków. Pojebało cię. Czy ty musisz być tak chamski? Czy czytałeś skład szczepionki? Przestań mówić, że wiesz lepiej. Piątku Sorosa. Nie wiem lepiej. O to chodzi. Nie po to przeszliśmy przez tysiące lat rozwoju nauki, żeby teraz uznać, że nauka zrobiła się troszkę zbyt skomplikowana, więc lepiej udawać, że nie istnieje. I tak będę ślepo wierzył w słowa ludzi, którzy wiedzą o medycynie więcej niż ja. Ja swój rozum mam i wiem, że gdy mam problem, powinienem korzystać z wiarygodnych źródeł bez żółtych pasków na dole ekranu. Ale trzeba na spokojnie wszystko sprawdzić, żeby nie było wątpliwości. Najważniejszy zawsze dialog, a ty obrażasz.
Potrzebny jest dialog, a następnie potrzebne jest zakończenie dialogu i zabranie się do roboty. Życie to nie TVN24, gdzie każda informacja musi być kolejną niekończącą się kontrowersją. W mediach, gdy kończy się dramat, kończą się pieniądze. W rzeczywistości musimy iść dalej. Nie ma czasu na ładne piosenki. Nie ma czasu na teorie spiskowe. To czas na zakończenie pandemii. Mamy na to tylko jeden sposób. Nie dasz rady mnie pokonać. Jestem zbyt silny. Ja nie dam rady. Ale poczekaj na drugą dawkę. O nie!